Rozdział dziewiąty. Nocna wędrówka z ranną dziewczyną, w starej szopie, kogo lęka się dziewczyna, oszustwo, kto jest podejrzany, gdzie szukać czarnej limuzyny, podsłuchana rozmowa, plan ukrytych skarbów, gdzie przeniesiono drogocenne zbiory, kartka od Hanki. Nie uszliśmy daleko. Dziewczyna była jednak cięższa niż przypuszczałem, a może to ja okazałem się słabszy. Co kilka kroków musiałem odpoczywać, zziajałem się, zmęczyłem, a do drogi, do której mógłbym przejechać samem, było ciągle daleko. Ciemności utrudniały wędrówkę, raz po raz spotykałem się na wystających korzeniach drzew i wpadałem w krzaki. Wkrótce zaczął padać deszcz, co jeszcze pogłębiło nocny mrok. Wreszcie dziewczyna zdecydowała, że należy zmienić plan. Tu w pobliżu, przypomniała sobie, jest stara, na wpół rozwalona szopa. Gromadzi się w niej siano, które gajowy zbiera na polanach leśnych, a potem w zimie karmi nimi leśną zwierzynę. Tam będziemy mogli schronić się przed deszczem. Szopę znaleźliśmy bez trudu. Leżało w niej trochę starych gratów, części wozu, drabinki, w które kładziono zwierzętom siano podczas surowej zimy. Była także drabina prowadząca na strych wypełniony sianem. Ciemno tutaj jak w grobie, powiedziała dziewczyna, ale przynajmniej ciepło i deszcz nie pada. Mimo bólu w nodze zdołała wdrapać się na strych, a ja poszedłem za nią. Proszę mi teraz podać swój płaszcz, komenderowała, a ja zrzucę z siebie mokrą odzież. Wyschnie przez noc, a ja w pańskim płaszczu zakopię się w sianie i chyba nie zamarznę do rana. Nie ma sensu siedzieć tu przez całą noc, rzekłem. Do szopy zapewne prowadzi jakaś droga, więc zdołam dojechać samochodem. O nie, pisnęła z kąta szopy, gdzie się przebierała. Nie zostanę tu sama. Dlaczego? Spytałem. Po prostu boję się. Wilków nie ma w tym lesie, zauważyłem. Zresztą może pani wciągnąć drabinę do góry i nikt się do pani nie dostanie. Nie zostanę tu sama, powtórzyła stanowczo. A mnie się pani nie boi? Zdziwiłem się. Wypędziła mnie pani ze swego podwórka, śledziła mnie pani, a to chyba oznacza, że uważa mnie pani za kogoś bardzo podejrzanego. Czyżby zmieniła pani zdanie? Być może uważam pana za kogoś podejrzanego, ale to wcale nie znaczy, że również uważam pana za człowieka groźnego. Przeciwnie, nie jest pan groźny. Bardzo mi przyjemnie, skłoniłem się w jej stronę, choć ona tego nie mogła zobaczyć z powodu panujących ciemności. A czy może mi pani także powiedzieć, kogo i czego się pani obawia do tego stopnia, że nie chce pani pozostać tu sama przez godzinę? Nie od razu odpowiedziała na moje pytanie. Przebrała się i dopiero wtedy usiadła obok mnie na sianie. Brr, jaki zimny ten pański płaszcz, wstrząsnął nią dreszcz. Może pożyczyć pani jeszcze marynarkę? Zaofiarowałem się. Owszem, zgodziła się. Zdjąłem z siebie marynarkę i podałem dziewczynie. A teraz, zdecydowała, niech pan jeszcze zejdzie na dół i rozejrzy się wokół szopy, czy nie grozi nam, jak... czy nie grozi nam jakieś niebezpieczeństwo.
Pani jest rzeczywiście bardzo bojaźliwa, mruknąłem. Lecz zlazłem na dół po drabinie i nawet dwukrotnie okrążyłem rozwaloną szopę. Gdy wróciłem, drabina była wciągnięta do góry, a dziewczyna na strychu świeciła sobie zapałkami wyjętymi z kieszeni mojego płaszcza. Halo, proszę pani, co pani wyprawia? Zawołałem. Chce pani podpalić tę budę? I dlaczego pani wciągnęła drabinę? Czyżby znowu zmieniła pani zdanie? Czy znowu jestem niebezpieczny? Odkrzyknęła mi z góry. Niech pan chwilę poczeka. Zaraz panu podam drabinę. Właśnie przeglądałam pańskie dokumenty, które były w marynarce, a ponieważ przypuszczałam, że pan mi w tym zechce przeszkodzić, więc wciągnęłam drabinę. Jeszcze przez jakiś czas rozbłyskiwało na górze światło zapalanych zapałek. Proszę pani, krzyknąłem, chyba nie jest pani aż tak źle wychowana, aby czytać wszystkie papiery, które znajdują się w moich kieszeniach. Czy dowód osobisty pani nie wystarczył? Wystarczył, odkrzyknęła. I po chwili opuściła drabinę. Wlazłem na górę gniewny i milczący. Obraził mnie bowiem jej postępek. Przecież gdyby mnie zapytała, kim jestem, na pewno powiedziałbym jej. Nie musiała się uciekać aż do takiego wybiegu. Odebrałem od dziewczyny marynarkę i zagrzebałem się w sianie. Deszcz szemrał na słomianym dachu starej szopy. Dziewczyna znowu wciągnęła drabinę, ale nie kładła się spać. Gniewa się pan na mnie, prawda? Zapytała. Owszem, przytaknąłem. Nie mam żadnego powodu, aby ukrywać, kim jestem, ani nie widzę powodu wstydzić się swego imienia, nazwiska i zawodu. Ale nie może mi się podobać, jeśli ktoś nadużywa mego zaufania po to, aby grzebać w mych kieszeniach i w mym portfelu. A ja wiem już teraz, że nie jest pan tym, za kogo pana uważałam, powiedziała. Bardzo się z tego cieszę i może otrzymam wyjaśnienie, dlaczego odnosiła się pani do mnie tak niegrzecznie. Czemu śledziła mnie pani w lesie, co w skutkach okazało się dla pani bardzo opłakane. Zaśmiała się cichutko. Nic panu nie powiem. Chyba że... Chyba że, podchwyciłem, że powie mi pan, ale szczerze, po co pan tu przyjechał? Na odpoczynek, mam urlop. Znowu się zaśmiała. Tutaj? Na wypoczynek? Tu nikt nigdy nie przyjeżdża na wypoczynek. W pobliżu jest piękne, słynne na całą Polskę uzdrowisko, więc co za sens odpoczywać tutaj, gdzie nie ma nawet ładnej plaży nad rzeką. A jednak nie tylko ja wpadłem na pomysł, żeby tu spędzić urlop. Dziś przyjechał na przykład niejaki pan Karol, który rozbił swój namiot w obozie antropologów. Pan Karol? Cóż to za facet? Zaniepokoiła się. Detektyw, stwierdziłem. Co pan wygaduje? Jaki detektyw? Tego to ja już nie wiem, ale gdy się przedstawiał, panna Zaliczka, ta szczupła pani antropolog z warkoczykami, zawołała: już wiem, pan zapewne jest detektywem, na którego czekamy. Pan Karol wprawdzie temu zaprzeczył, ale zapewne po prostu nie chce się zdradzić.
A więc to tak wszystko wygląda, mruknęła dziewczyna. Ci antropologowie to nie są wcale takie niewiniątka, jak mi się wydawało. Detektywa wezwali. Po co? Nie mam pojęcia, rzekłem. Pani jest tutejsza, pani powinna lepiej ode mnie wiedzieć, czy zdarzyło się tu coś takiego, co wymaga przyjazdu detektywa. Nie odpowiedziała. Dodałem jeszcze. Nie dziwię się, że przyjechał detektyw. Jestem tutaj kilka dni, a przecież tyle już napotkałem podejrzanych spraw, że dla ich rozwikłania trzeba by całej armii detektywów. A cóż pan tak podejrzanego zauważył? Spytała mnie ironicznie. Wyliczę pani. Przede wszystkim kłusownicy. Ktoś tutaj poluje na sarny w okresie ochronnym. Zabitą sarnę odnalazłem wraz z harcerzami w krzakach na cmentarzyku wojskowym. Zgoda, kłusownicy. Rzeczywiście ktoś w tej okolicy poluje w niedozwolonym czasie. Milicja robiła już dwie obławy na kłusowników. Nikogo jednak nie schwytano. I jeśli chce pan wiedzieć, dlaczego nie zgodziłam się, aby pan poszedł po samochód, pozostawiając mnie samą, to teraz wyznaję panu, że bałam się właśnie kłusowników. Od pewnego czasu po lesie kręcą się nieustannie jakieś podejrzane typy. Pana brałam właśnie za jednego z nich. Omyliła się pani, ale wyliczam dalej. Pewnego wieczoru, gdy płynąłem po Wiśle i na chwilę zatrzymałem się obok wyspy, zauważyłem człowieka, który zapalał czerwone i zielone światła w bojach rzecznych. To mój ojciec, powiedziała. W pewnym momencie na wyspie rozległ się okrzyk. Borobosz! I wtedy pani ojciec dopłynął do wyspy, chwycił siekierę, którą miał w łódce i pobiegł w głąb lądu z taką wściekłością, jakby zamierzał kogoś zabić. Westchnęła. Ojciec skarżył mi się, że co wieczór ktoś go prześladuje wołaniem Barabasz. Jego to doprowadza do wściekłości, bo uważa, że ktoś w ten sposób drwi sobie z niego. Jak wiadomo, na tej wyspie zginął Barabasz, dowódca działającej tu kiedyś bandy. Ktoś udaje ducha Barabasza i ojciec z tego powodu się złości. Dwa razy zaczaiłam się na wyspie, żeby zobaczyć, kto urządza te kawały, ale nikogo nie schwytałam. A tej nocy, gdy pan był na wyspie, właśnie wołania nie było. Może to moja osoba wystraszyła dowcipnisia, bo chyba mnie pani nie posądza o podobne żarciki. Nie, ktoś wołał na wyspie wtedy, kiedy pan nocował w miejscu, gdzie była leśniczówka Gabryszczaka. Nie mógł pan być jednocześnie na wyspie i na wzgórzu w lesie. A więc i tam mnie pani wyśledziła. Wówczas zresztą także kilka podejrzanych rzeczy zwróciło moją uwagę. Najpierw otoczyły mój namiot dwa wściekłe psy. Nie wściekłe, wypraszam sobie takie epitety, rzekła. To były moje dwa wilczury. Gdy nocą włóczę się po lesie, zawsze mi towarzyszą. Wtedy nikogo się nie boję. Poszłam z nimi aż do wąwozu, bo byłam ciekawa, co to za facet zbudował sobie obóz właśnie w tym miejscu.
Ach, to pani wtedy gwizdnęła na psy. Nie chciałam, żeby pana pogryzły. W jakiś czas później po drodze leśnej przejechała dwukrotnie wielka czarna limuzyna. Najpierw miała pogaszone światła, potem jechała z zapalonymi reflektorami. Widziałam w lesie światła, ale myślałam, że to pan swoim pokracznym samochodzikiem buszuje po leśnej drodze. Jak tamten samochód wyglądał? Ogromny, czarny, podobny do wielkiej ryby albo ptaka. Amerykański krążownik szos. Taki sam wóz widziałam wczoraj w Ciechocinku. Stał na parkingu tuż koło fontanny, podobnej do wielkiego grzyba, rzekła dziewczyna. Jeśli to jest ten sam wóz, powiedziałem, i rzeczywiście parkuje w Ciechocinku, to chyba nie ma w tym fakcie nic podejrzanego. Po prostu jakiś turysta wypoczywa w Ciechocinku i urządza sobie wycieczki po okolicy. Pewnej nocy zgubił drogę w lesie i stąd jego obecność w wąwozie. A dlaczego jechał ze zgaszonymi światłami, skoro, jak pan twierdzi, zgubił drogę i zabłąkał się w lesie? Jeżeli ktoś w lesie decyduje się nocą wyłączyć w aucie światła reflektorów, to chyba najlepszy znak, że doskonale orientuje się w okolicy. Ba, to znaczy, że mógłby tutaj jeździć niemal z zamkniętymi oczami. Nic nie odpowiedziałem. Oczywiście miała rację. Jutro pojadę do Ciechocinka, postanowiłem. Może stoi tam jeszcze ów czarny krążownik i będę się mógł dowiedzieć, do kogo należy. Głośno zaś powiedziałem. A najbardziej podejrzana jest tu pewna dziewczyna. Nie wiadomo, dlaczego napastuje spokojnych turystów, obserwuje ich, śledzi, grozi im, każe im się wynosić z tej okolicy. Nawet nie chce powiedzieć, jak ma na imię. Hanka, usłyszałem jej szept. Studiuje w Warszawie medycynę. Skończyła pierwszy rok i przebywa w domu na wakacjach. Umilkła. Poprzez niezbyt zresztą głośny szum deszczu, bijącego o dach szopy, usłyszeliśmy odgłosy rozmowy. Ktoś zbliżał się w naszym kierunku. Byli to najpewniej mężczyźni, bo głosy wydawały nam się niskie, grube, trochę ochrypłe. Hanka przysunęła się do mnie i poczęła szeptać mi do ucha. Na litość boską, niech się pan zachowuje jak najciszej. Choćby zechcieli wejść do tej szopy i siedzieć tu nie wiadomo jak długo, nie możemy dać poznać, że tu jesteśmy. Może to gajowy, szepnąłem Hance. Dopomógłby pani dostać się do domu. Cicho, syknęła. Cicho. Rozmawiający byli już bardzo blisko szopy. Miną ją i pójdą dalej, czy też właśnie do niej skierują swoje kroki? Stary usłyszał od kogoś, że on ma jakiś plan, a na nim całą okolicę wyrysowaną dokładnie kolorowymi ołówkami, mówił głos pierwszy. Głos drugi. Może wejdziemy pod szopę i zapalimy papierosa?
Głos pierwszy. Trzeba się śpieszyć. Stary czeka nad rzeką. Spóźnimy się i będzie awantura. Głos drugi. A po co takiemu gościowi taki plan? Myślisz, że to ktoś z dawnych ludzi Barabasza? Głos pierwszy. Za młody, żeby było od Barabasza. Ale mógł mu ktoś z ludzi Barabasza wyrysować plan i sprzedać. Głos drugi. Przecież nikt żywy nie wydostał się wtedy z wyspy. Głos pierwszy. Dwóch wojsko schwytało żywcem. Przecież sądzili ich potem w Warszawie. Głos drugi. Skazali ich na karę śmierci, więc można powiedzieć, że nikt żywy z wyspy nie wyszedł. Chyba żeby tam w więzieniu komuś taki plan wyrysowali. Głos pierwszy. Głupi jesteś. Skazano ich na karę śmierci, ale wyroku nie wykonano. Zwrócili się o łaskę do najwyższych władz i karę śmierci zamienili im na dożywocie. Potem jeszcze skrócono do piętnastu lat, bo była amnestia. Rozumiesz, bracie? I w ten sposób obydwaj są już dawno na wolności. Stary się o tym dowiedział niedawno i dlatego z początku pewnie myślał, że ten gość z planem to jeden z ludzi Barabasza. Głos drugi. Za młody. Szum deszczu zagłuszył dalsze słowa, bo obydwaj rozmawiający dość daleko odeszli od szopy. To o panu mówili ci dwaj ludzie, odezwała się Hanka. Pan ma w kieszeni plan wyrysowany kolorowymi ołówkami. Widziałam go, gdy szukałam pańskiego dowodu osobistego. Ciekawa jestem, jakim cudem dowiedzieli się o tym. A ja wiem, skąd się dowiedzieli, zaśmiałem się. Od pani Pilarczykowej, właścicielki sklepiku. Pokazałem jej ten plan. Tylko jej, nikomu więcej. O Boże, jaki pan nieostrożny, zawołała. Celowo tak zrobiłem. Chciałem, aby rozpowiedziała o tym planie i żeby to doszło do właściwych uszu. Po co? Dlaczego pan tak postąpił? Chciałem tego kogoś, kto mnie interesuje, najpierw zaniepokoić, a później zmusić do działania przeciwko mnie. Chciałem, żeby spróbował mnie unieszkodliwić. A ponieważ spodziewałem się tego, starałem się być czujny i z pewnością potrafiłbym się obronić. Jednocześnie dowiedziałbym się, kto to jest. On jednak nie dał się sprowokować. Nie poczuł się zaniepokojony faktem, że posiadam plan. To bardzo dziwne i zupełnie dla mnie niezrozumiałe. A ja rozumiem, dlaczego tak się stało, zaśmiała się dziewczyna. Wiem nie tylko, kim pan jest, ale także po co pan tu przyjechał. Domyśliłam się również, dlaczego pan nie zdołał sprowokować tamtego faceta. Co za jasnowidząca panienka, ironizowałem. Niech pan nie kpi. Gdy panu powiem o wszystkim, czego się domyślam, przekona się pan, że nie trzeba być jasnowidzem, aby pana rozszyfrować. Otóż, proszę pana, pan jest muzealnikiem, który jakimś cudem dostał do rąk plan naszej okolicy z zaznaczonym na planie miejscem, gdzie dziedzic Dunin ukrył swoje drogocenne zbiory. Ale na tym pańskim planie to miejsce nie jest wskazane dokładnie. Skąd pani wie, że nie jest dokładnie wskazane?
Bo gdyby było, to by pan nikogo nie prowokował, tylko cichutko poszedł w to miejsce i te rzeczy zabrał. Więc pan chce sprowokować faceta, co tych rzeczy pilnuje. Ale pan go nie sprowokuje, ponieważ ten facet przed dwoma miesiącami, o czym pan może jeszcze nie wie, rzeczy te przeniósł do innej kryjówki. I dlatego on śmieje się z pańskiego planu. Zerwałem się na równe nogi, schwyciłem dziewczynę za ramiona, szarpiąc ją w zdenerwowaniu. Skąd pani wie, że on je przeniósł do innej kryjówki? Niecierpliwiłem się. O Boże, niech pan mnie puści, krzyknęła. Wszystko panu powiem. Cała okolica mówiła głośno o tej sprawie, więc nie ma potrzeby robić z tego tajemnicy. Przed dwoma miesiącami znaleziono rankiem w lesie kilka przedmiotów, prawdopodobnie zgubionych przez kogoś, kto je niósł w nocy. Podobno był to stary kindżał wysadzany drogimi kamieniami, jakaś sprzączka pozłacana, stara srebrna łyżka. Nie trudno się chyba domyślić, że były to rzeczy ze zbiorów dziedzica Dunina. Ktoś je zabrał z kryjówki i przenosił nocą. Ot i cała prawda. A więc rzeczy tych nie ma w dawnej kryjówce. Może je wywieziono gdzieś bardzo daleko, a może przeniesiono do innego schowka. W każdym razie pański plan jest już do niczego nieprzydatny. A gdzie leżały te zguby? Tuż koło kładki, gdzie miałam przyjemność wpaść do wody i skręcić nogę. No tak, mruknąłem. Oczywiście, kryjówka była w jednym z bunkrów. Prawdopodobnie, ale tych wszystkich drogocenności Dunina już tam nie ma. A gdzie są? Nie wiadomo. Szukaj wiatru w polu. Więc najlepiej pan zrobi, jeśli zabierze się pan stąd do swego domu. Znowu mnie pani wypędza, zauważyłem. Bo skoro pana plan jest już nic nie wart, ów facet nie dał się sprowokować, to przecież nie ma żadnej nadziei, żeby pan natrafił na rzeczy dziedzica. Mam tyle samo nadziei, co i przedtem. Ten plan, proszę pani, został zrobiony nieudolnie. Na planie nie ma zaznaczonego schowka rzeczy Dunina. Nie ma go z tej prostej przyczyny, że ten, kto go wykonał, nie miał pojęcia, gdzie tego schowka szukać. Proszę bardzo, wręczam pani ów plan. Może się pani o tym sama przekonać. To mówiąc, sięgnąłem do kieszeni marynarki i podałem dziewczynie kartkę. Przyjechałem tutaj i dalej pozostanę, dodałem, choć pani chciałaby mnie wygnać z tej okolicy. W decyzji pozostania utwierdza mnie właśnie fakt, że pani tak bardzo zależy, abym wyjechał. Czy ma pani nieczyste sumienie? Boi się pani, że przypadkiem mógłbym trafić na ślad czegoś takiego, co powinno zostać ukryte? Tere fere kuku, gwizdnęła dziewczyna. Mam w nosie pańskie decyzje. Postanowiłem dać jej ostrą odpowiedź, lecz najpierw jeszcze o jedno zapytałem. Czy któryś z głosów tych mężczyzn, którzy przechodzili koło szopy, nie wydał się pani znajomy?
Nie, burknęła. Dziękuję za informację, powiedziałem ironicznie. Jest pani szalenie miła i uprzejma. Jest pani tak miła i uprzejma, że aż żal mi, iż skręciła sobie pani tylko nogę, a nie na przykład język. Od tej chwili nie powiedzieliśmy sobie ani słowa więcej. Zgarnąłem na siebie trochę siana i spróbowałem zasnąć. Dziewczyna leżała tuż koło mnie, na policzku czułem łaskotanie jej oddechu. Przypuszczałem, że w moim cienkim płaszczyku jest jej zimno, ale ani przez myśl mi nie przeszło pożyczać jej marynarki. Spałem twardo. Obudziłem się o dziewiątej rano. Dziewczyny obok mnie już nie dostrzegłem, drabina była opuszczona na dół. Na moich nogach leżała kartka planu, który wczoraj dałem Hance. Na odwrocie kartki dziewczyna napisała: Jest pan głupi i naiwny. Nogi nie skręciłam, chciałam się tylko dowiedzieć, kim pan jest i po co pan tu przyjechał. Dowiedziałam się wszystkiego, żegnam. Płaszcz zwrócę w najbliższym czasie.